Ile razy spoglądałeś na swoje życie i myślałeś, że Bóg milczy? Jakby to było usłyszeć głos Boga tak wyraźnie, że mógłbyś zobaczyć przyszłość Jego oczami. Co by się stało, gdybyś postanowił poświęcić coś na 21 dni, a na końcu Bóg dał ci objawienie, które zmieniłoby nie tylko twoje życie, ale mogłoby wpłynąć na całą narodowość? Zanim przejdziemy dalej, upewnij się, że jesteś zapisany na kanale, aby Bóg mógł nadal prowadzić twoje życie poprzez te wiadomości, które z taką miłością dla ciebie przygotowaliśmy. Joyce Meyer zawsze uczy nas, że kiedy coś poświęcamy dla Boga, On nigdy nie zostaje nam dłużny. Pomyśl o tym, młody człowiek w wieku zaledwie 19 lat postanowił pościć przez pełne 21 dni. Nie było to łatwe, nie było wygodne, ale był zdecydowany szukać Boga w sposób, o którym wielu z nas tylko mówi, ale rzadko praktykuje. Poświęcenie zawsze poprzedza objawienie. Czy zauważyłeś ten schemat w Biblii? Daniel pościł przez 21 dni, zanim otrzymał wizję, która zmieniła bieg historii. Jan był wygnany na Patmos, kiedy otrzymał Apokalipsę. Mozes spędził 40 dni na górze Synaj, zanim otrzymał 10 przykazań. To tak, jakby Bóg mówił: pokaż mi, że naprawdę jesteś zaangażowany, a otworzę niebiosa dla ciebie. W księdze Izajasza 58:6. Bóg mówi nam dokładnie, co myśli o prawdziwym poście. Czyż nie jest to post, który wybrałem? Rozwiązać więzy niesprawiedliwości, zdjąć jarzmo, uwolnić uciśnionych i złamać każde jarzmo? Post nie polega tylko na tym, by nie jeść. Chodzi o stworzenie przestrzeni w twoim życiu, aby Bóg mógł mówić głośniej niż twoje własne potrzeby, pragnienia i rozproszenia. To jak oczyszczenie zakłóceń z radia, abyś mógł wyraźnie usłyszeć transmisję. Kiedy ten młody człowiek postanowił pościć przez 21 dni, nie chodziło tylko o pomijanie posiłków. Mówił: Boże, stawiam Cię ponad wszystko, ponad moim komfortem, ponad moimi pragnieniami, ponad moją normalną rutyną. Chcę Ciebie bardziej niż chcę jedzenia. I Bóg uhonorował tę dedykację proroczą wizją o przyszłości Brazylii. Joyce Meyer zawsze mówi, Bóg rozmawia z tymi, którzy mają czas, aby słuchać. Ten młody człowiek znalazł czas. Stworzył przestrzeń, poświęcił komfort. W pierwszych dniach postu prawdopodobnie było trudno. Ciało protestowało, umysł się rozpraszał, pokusy rosły, ale w miarę upływu dni coś zaczęło się zmieniać. Głód fizyczny malał, ale głód duchowy wzrastał. Naturalne zmysły stawały się słabsze, ale zmysły duchowe stawały się silniejsze. To jest piękno postu, którego uczy nas Joyce Meyer. Im bardziej się negujesz, tym więcej miejsca stwarzasz dla Boga. To tak jakby opróżnić kieliszek, aby mógł zostać napełniony czymś nowym. Przysłowia 29:18 mówią nam: Gdzie nie ma wizji, tam ludzie giną. Ten młody człowiek szukał wizji nie tylko dla siebie, ale dla całego narodu. Jakiej wiary potrzeba, by uwierzyć, że Bóg pokaże ci przyszłość kraju? Jakiej odwagi potrzeba, by później podzielić się tą wizją? Pomyśl o presji. Co jeśli ludzie by w niego nie uwierzyli? Co jeśli nazwaliby go szaleńcem? Co jeśli wizja nie zrealizowałaby się tak, jak tego oczekiwał? To są wątpliwości, które wróg zawsze zasiewa w naszych umysłach, gdy Bóg daje nam objawienie. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że wątpliwość jest ulubionym narzędziem diabła. Nie musi sprawiać, że będziesz grzeszyć otwarcie. Wystarczy, że sprawi, że będziesz wątpić w to, co powiedział Bóg. Co widzimy w tym świadectwie, to że młody człowiek nie pozwolił, aby strach go zdominował. Przyjął wizję i podzielił się nią. Stał się posłańcem nadziei w czasie, gdy wielu zagubionych jest w rozpaczy. W 2 Tymoteusza 1:7 Paweł przypomina nam, gdyż Bóg nie dał nam ducha bojaźni, lecz mocy, miłości i zdrowego umysłu. Ten młody człowiek działał w duchu mocy, gdy postanowił pościć przez 21 dni. Działał w duchu miłości, gdy szukał słowa nie tylko dla siebie, ale dla swojego kraju. I działał w duchu równowagi, gdy dostrzegł, że wizja pochodziła naprawdę od Boga, a nie była produktem jego wyobraźni. Ilu z nas jest gotowych zapłacić tę cenę za objawienie? Ilu z nas poświęciłoby 21 dni komfortu, aby usłyszeć Boga wyraźniej? Joyce Meyer zawsze mówi, że Bóg nie szuka ludzi doskonałych. On szuka ludzi dostępnych. Ten młody człowiek był dostępny. Powiedział tak, zanim jeszcze wiedział, co Bóg mu pokaże. Wyobraź sobie, gdyby Abraham powiedział nie, gdy Bóg wezwał go do opuszczenia swojej ziemi. Wyobraź sobie, gdyby Mojżesz odmówił rozkazu uwolnienia Izraelitów. Wyobraź sobie, gdyby Paweł zignorował wizję na drodze do Damaszku. Historia byłaby zupełnie inna. Podobnie ten 19-letni młody człowiek powiedział tak Bogu, a teraz niesie ze sobą proroczą wiadomość, która może przynieść nadzieję i wskazówki wielu osobom. Ale oto prawda, którą Joyce Meyer zawsze nam przypomina. Nie potrzebujesz dramatycznej wizji, aby wiedzieć, że Bóg ma dla ciebie cel w życiu. Nie musisz pościć przez 21 dni, aby być pewnym, że Bóg chce cię używać. Biblia jest już pełna obietnic na temat tego, kim jesteś i co Bóg chce przez ciebie uczynić. W Jeremiasza 29:11 Bóg mówi do nas: Gdyż wiem, jakie mam względem was myśli, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Ta obietnica jest dla nas wszystkich, nie tylko dla proroków czy młodych, którzy poszczą przez 21 dni. Pytanie brzmi, czy słuchasz? Czy tworzysz przestrzeń w swoim życiu, aby usłyszeć głos Boga? Czy jesteś gotów poświęcić coś, czy to czas, wygodę, czy nawyki, aby się do Niego zbliżyć?
Joyce Meyer uczy nas, że Bóg mówi na wiele sposobów. Przez swoje słowo, przez modlitwę, przez innych ludzi, przez okoliczności, a czasami również przez wizje i sny. Ale nieważne, jak On mówi. Ważne jest, abyśmy byli gotowi słuchać. To, co wydarzyło się z tym młodym człowiekiem w wieku 19 lat, nie było przypadkiem. To nie była szczęśliwa zbieg okoliczności. To był bezpośredni rezultat świadomej decyzji, aby szukać Boga z całego serca, umysłu, duszy i siły. To było spełnienie obietnicy zawartej w Jeremiasza 29:13. Będziecie mnie szukać i znajdziecie, gdy będziecie mnie szukać z całego serca. A oto najwspanialsza część. Bóg chce rozmawiać także z tobą. Może nie przez proroczą wizję o narodzie, ale w sposób, który będzie znaczący i transformujący dla twojego życia. Joyce Meyer zawsze mówi, że nasze codzienne życie to pole bitwy, na którym wojny duchowe są wygrane lub przegrane. To nie dzieje się na wielkich konferencjach czy w chwilach intensywnego uwielbienia, ale w małych decyzjach, które podejmujemy każdego dnia. Decyzja, by modlić się zamiast się martwić. Decyzja, by ufać zamiast się bać. Decyzja, by być posłusznym zamiast kwestionować. Ten młody człowiek podjął decyzję, którą wielu uznałoby za ekstremalną. Pościł przez 21 dni. Ale co jeśli ekstremalne decyzje prowadzą do niezwykłych objawień? Co jeśli poświęcenie, które wydaje się teraz tak trudne, jest dokładnie tym, co otworzy drzwi do następnego etapu twojej drogi z Bogiem? W Ewangelii Mateusza 6, 17, 18 Jezus mówi: Ty zaś, gdy pościsz, namaść swoją głowę i umyj swoją twarz, aby nie pokazać ludziom, że pościsz, ale twojemu Ojcu, który jest w ukryciu. A twój Ojciec, który widzi w ukryciu, wynagrodzi ci. Jezus nie powiedział, jeśli pościsz, lecz gdy pościsz. Przyjął, że post będzie częścią życia jego uczniów. Joyce Meyer uczy, że post nie jest sposobem na manipulowanie Bogiem, aby uczynił to, czego chcemy. Jest to sposób na zharmonizowanie naszych serc z Jego, na uciszenie naszych własnych głosów, abyśmy mogli wyraźniej usłyszeć Jego. Wyobraź sobie, co by się stało, gdyby więcej chrześcijan poważnie traktowało post. Nie jako duchową dietę, ale jako akt całkowitego poddania. Nie jako sposób na zaimponowanie innym, ale jako szczere wyrażenie pragnienia Boga. Może nie jesteś powołany do postu przez 21 dni jak ten młody człowiek. Może twój post to ograniczenie mediów społecznościowych, rozrywki lub czegokolwiek, co zajmuje przestrzeń, która powinna należeć do Boga. Ważne nie jest to, co poświęcasz, ale dlaczego to robisz. Joyce Meyer często dzieli się tym, jak zaczynała powoli swoją drogę modlitwy i postu.
Nie obudziła się pewnego dnia i nie postanowiła pościć przez tygodnie. Zaczęła od małych aktów posłuszeństwa, które z czasem zbudowały solidną podstawę bliskości z Bogiem. Podobnie możesz zacząć tam, gdzie jesteś. Może to być pominięcie jednego posiłku w tygodniu, aby się pomodlić. Może to być wyłączenie telewizji na godzinę wieczorem, aby poczytać Biblię. To, co się liczy, to serce, które kryje się za działaniem. W 1 Samuela 16:7 Bóg mówi do Samuela: Pan nie patrzy tak, jak patrzy człowiek. Człowiek patrzy na zewnętrzne pozory, ale Pan patrzy na serce. Bóg nie jest pod wrażeniem zewnętrznych demonstracji duchowości. Szuka prawdziwie oddanych mu serc. Historia tego 19-letniego młodzieńca wyzywa nas do zadania pytania, co jesteśmy gotowi poświęcić, aby wyraźniej usłyszeć Boga? Jak bardzo pragniemy Jego prowadzenia, Jego mądrości, Jego objawienia? Joyce Meyer nieustannie przypomina nam, że Bóg nie ukrywa swojej woli przed nami. Nie bawi się w duchowe chowane, dając niejasne wskazówki i czekając, aż zgadniemy, czego pragnie. On chce objawić się nam bardziej, niż my chcemy Go poznać. Ale jednak istnieje cena do zapłacenia za objawienie. Jest koszt bliskości z Bogiem. Ten młody człowiek zapłacił cenę poprzez 21 dni postu. Co jesteś gotów zapłacić? W Ewangelii Marka 8:34 Jezus mówi: Jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, weźmie swój krzyż i za mną podąża. Samozaparcie nie jest popularne w naszej kulturze natychmiastowej samospełnienia, ale to jest droga do życia pełnego mocy i duchowego celu. Wyobraź sobie, że ten młody człowiek poddałby się 10 lub 15 dnia. Nigdy by nie otrzymał proroczej wizji. Nigdy by nie doświadczył Boga w sposób przemieniający. Nigdy by nie stał się posłańcem nadziei dla swojego kraju. Joyce Meyer zawsze zachęca nas, byśmy się nie poddawali przed cudem. Często to właśnie wtedy, gdy jesteśmy bliscy rzucenia ręcznika, Bóg w końcu się objawia. To wtedy, gdy jesteśmy na granicy naszych sił, Jego moc ujawnia się w najbardziej potężny sposób. W drugim liście do Koryntian 12:9 Paweł mówi: Moja łaska ci wystarcza, gdyż moc moja w słabości się doskonali. Kiedy ten młody człowiek był fizycznie słaby po dniach postu, moc Boga doskonaliła się w nim. Wizja, którą otrzymał na temat przyszłości Brazylii, nie przyszła dlatego, że był specjalny czy bardziej duchowy niż inni. Przyszła dlatego, że był dostępny. Przyszła dlatego, że był gotów zapłacić cenę za objawienie. Przyszła dlatego, że stworzył przestrzeń w swoim życiu, aby Bóg mógł mówić. Joyce Meyer uczy nas, że Bóg zawsze mówi. Pytanie brzmi, czy słuchamy. W naszym głośnym świecie pełnym rozproszeń może być trudno rozpoznać cichy i spokojny głos Boga. Dlatego praktyki takie jak post są tak potężne, dostrajają nasze duchowe zmysły do niebiańskiej częstotliwości. Ten młody człowiek nie szukał sławy ani uwagi, nie starał się stać znanym prorokiem.
Po prostu szczerze szukał Boga, a Bóg odpowiedział w sposób, który przerósł jego oczekiwania. W Efezjan 3:20 Paweł pisze: Temu, który jest w stanie uczynić nieskończoność więcej niż wszystko, o co prosimy lub myślimy, zgodnie z Jego mocą, która działa w nas. Ten młody człowiek mógł prosić o osobistą wskazówkę, ale Bóg dał mu wizję dla całego narodu. Joyce Meyer zawsze przypomina, że Bóg nie jest ograniczony przez nasze oczekiwania. Nie jest zamknięty w naszej małej skrzynce możliwości. On jest Bogiem niemożliwego, Bogiem, który otworzył Morze Czerwone, Bogiem, który wskrzesza martwych, Bogiem, który przemienia wodę w wino. Pytanie brzmi, czy w to wierzysz? Czy naprawdę wierzysz, że Bóg może mówić do ciebie tak jasno, jak mówił do tego 19-letniego młodzieńca? Czy wierzysz, że On ma objawienia czekające na ciebie, prawdy, które mogą odmienić nie tylko twoje życie, ale także życie tych wokół ciebie? W Habakuku 2:1 prorok mówi: Postawię się na mojej wieży wartowniczej, usiądę na warowni i będę czekał, aby zobaczyć, co mi powie Bóg oraz jaką odpowiedź otrzymam na swoją skargę. To jest postawa kogoś, kto oczekuje usłyszeć głos Boga, czujny, czuwający, pełen oczekiwań. Młody człowiek miał 19 lat i przebywał na swojej duchowej wieży wartowniczej przez 21 dni. Był czujny, pełen oczekiwań i Bóg go nie zawiódł. Joyce Meyer często dzieli się, jak Bóg zaskoczył ją kierunkiem i mądrością w najbardziej nieoczekiwanych chwilach, prowadząc samochód, myjąc naczynia w środku nocy. Bóg nie jest ograniczony do mówienia z nami tylko w kościołach lub podczas oficjalnych czasów dewocjonalnych. On może mówić o każdej porze, w każdym miejscu, jeśli tylko będziemy gotowi słuchać. Ten młody człowiek był gotów słuchać. Stworzył przestrzeń na 21 dni w swoim życiu, aby skupić się wyłącznie na Bogu. A ty? Jaką przestrzeń tworzysz, by Bóg mógł do ciebie mówić? Jakie rozpraszacze musisz wyeliminować, aby usłyszeć Jego głos wyraźniej? W 1 Królewskim 19 znajdujemy Eliasza uciekającego na pustynię, przestraszonego i wyczerpanego. Bóg spotyka go tam i rozmawia z nim, nie przez silny wiatr, nie przez trzęsienie ziemi ani ogień, ale przez cichy szept. Czasami musimy oddalić się od hałasu naszego życia, aby usłyszeć szept Boga. Joyce Meyer uczy nas, że Bóg często mówi przez wewnętrzne wrażenia, nagłe myśli, które nie wydają się nasze lub głęboką pewność co do czegoś, czego nie możemy logicznie wytłumaczyć. To kilka z metod, przez które Duch Święty nas prowadzi. Dla tego 19-letniego młodzieńca komunikacja Boga przyszła przez proroctwo. Dla ciebie może to przyjść w zupełnie inny sposób. Ważne nie jest to, jakim sposobem, ale co jest przesłaniem. Ważne nie jest to, jak Bóg mówi, lecz to, że słuchasz. W Ewangelii Jana 10:27 Jezus mówi: Owce moje słuchają mego głosu, ja je znam, a one idą za mną.
Jeśli należysz do Jezusa, już masz zdolność słyszenia Jego głosu. To nie jest umiejętność zarezerwowana dla wybranej grupy superchrześcijan. To twoje prawo narodzin jako dziecko Boga. Joyce Meyer często dzieli się tym, jak uczy się rozpoznawać głos Boga od innych hałasów w swojej głowie. Mówi, że głos Boga przynosi pokój, nawet gdy przynosi korektę. Buduje, nawet gdy stawia wyzwania. Zawsze jest zgodny z pisanym Słowem Bożym. Ten 19-letni młodzieniec niewątpliwie przeszedł podobny proces rozróżniania. Jak wiedział, że wizja rzeczywiście pochodzi od Boga? Jak mógł być pewny, że to nie była tylko jego wyobraźnia lub, co gorsza, wprowadzenie w błąd przez wroga? Prawdopodobnie przestrzegał zasad, które uczy Joyce Meyer. Sprawdzić, czy objawienie jest zgodne z Słowem Bożym, poszukiwać potwierdzenia przez wewnętrzny pokój i być może przez radę dojrzałych wierzących oraz testować owoce objawienia, czy przynosi miłość, radość, pokój i inne owoce ducha, czy też strach, zamieszanie i podziały? W 1 Janku 4:1 jesteśmy pouczani. Umiłowani, nie wierzcie każdemu duchowi, lecz badajcie duchy, czy są z Boga, ponieważ wielu fałszywych proroków wyszło na świat. Nie powinniśmy ślepo akceptować każdą myśl, wrażenie czy wizję jako pochodzącą od Boga. Musimy wszystko testować w świetle Pisma. Jednocześnie nie powinniśmy być tak sceptyczni, że zamkniemy nasze serca na nadprzyrodzone prowadzenie Boga. To delikatna równowaga, którą Joyce Meyer pomaga nam utrzymać poprzez swoje praktyczne nauki oparte na Biblii. Ten 19-letni młodzieniec znalazł tę równowagę. Był wystarczająco otwarty, aby przyjąć wizję proroczą, ale także na tyle rozważny, aby ją przetestować i zweryfikować jej autentyczność. A teraz niesie przesłanie nadziei dla swojego kraju. Przesłanie, które narodziło się z 21 dni poświęcenia, z wyboru Boga ponad wszystko, stworzenia przestrzeni na to, by usłyszeć w hałaśliwym świecie. Joyce Meyer zawsze mówi, że Bóg używa zwykłych ludzi do robienia rzeczy niezwykłych. Ten młodzieniec nie miał specjalnych kwalifikacji ani wysokiej pozycji. Był po prostu kimś, kto był gotowy powiedzieć tak Bogu, nie zważając na koszty. A Bóg szuka więcej takich ludzi. Ludzi, którzy powiedzą tak, zanim poznają wszystkie szczegóły. Ludzi, którzy wybiorą posłuszeństwo, nawet gdy jest trudno. Ludzi, którzy stworzą przestrzeń w swoich zabieganych żywotach, aby usłyszeć Jego głos. W Izajasza 6:8 czytamy: Potem usłyszałem głos Pana, który mówił: kogo poślę? Kto pójdzie dla nas? A ja odpowiedziałem: oto jestem, poślij mnie. Taki był duch tego 19-letniego młodzieńca. Oto jestem, poślij mnie. Joyce Meyer często przypomina nam, że Bóg nie jest tak zainteresowany naszą zdolnością, jak naszą dostępnością.
Nie szuka ludzi doskonałych, ale ludzi gotowych. Nie potrzebuje, abyśmy byli wykwalifikowani. Kwalifikuje nas, gdy mówimy tak. Historia tego młodego człowieka skłania nas do pytania, czy jesteśmy dostępni dla Boga w ten sam sposób? Czy jesteśmy gotowi poświęcić komfort, czas i energię, aby szukać Jego oblicza całym sercem? Czy jesteśmy otwarci na to, aby usłyszeć nie tylko to, co chcemy usłyszeć, ale także to, co Bóg chce nam powiedzieć? Wyobraźmy sobie, że każdy z nas stworzyłby przestrzeń w swoim życiu, aby wyraźniej słyszeć Boga. Wyobraźmy sobie, że każdy z nas byłby gotów zapłacić cenę za ostre duchowe rozeznanie. Wyobraźmy sobie wpływ, jaki moglibyśmy mieć na nasze rodziny, społeczności i narody. Joyce Meyer wierzy, a ja również wierzę, że Bóg podnosi pokolenie ludzi, którzy nie są zadowoleni z płytkiego chrześcijaństwa. Ludzi, którzy pragną więcej niż tylko religii niedzielnego poranka. Ludzi, którzy pragną autentycznych doświadczeń z Bogiem, nawet jeśli koszt jest wysoki. Ten 19-letni młody człowiek jest tego przykładem. Nie zadowolił się duchowym status quo. Pragnął więcej i był gotów pościć przez 21 dni, aby to osiągnąć. W księdze Amosa 8:11 Bóg ostrzega: oto nadchodzą dni, mówi Pan Bóg, gdy ześlę głód na ziemię. Nie głód chleba ani pragnienie wody, ale głód słuchania słów Pana. Żyjemy w czasach, w których rośnie głód, aby autentycznie usłyszeć Boga. Ludzie są zmęczeni pustą religią i pragną transformujących spotkań z żywym Bogiem. Ten młody człowiek doświadczył takiego spotkania po 21 dniach postu. Usłyszał Boga w sposób, który na zawsze zmienił jego życie. A teraz poprzez swoje świadectwo pomaga innym uwierzyć, że oni również mogą usłyszeć Boga. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że wiara przychodzi przez słuchanie. Gdy słyszymy świadectwa o tym, jak Bóg mówił do innych, nasza wiara rośnie, aby uwierzyć, że On także będzie mówił do nas. Oto dlaczego historie takie jak ta młodego człowieka są tak potężne. Pomagają nam uwierzyć w to, co niemożliwe, poszerzają naszą wizję tego, co jest możliwe w naszym związku z Bogiem. Wyzwanie to mobilizuje nas do oczekiwania więcej, do poszukiwania więcej, do wiary w więcej. Jeśli dotarłeś ze mną aż tutaj, czuję, że Bóg ma dla ciebie coś wyjątkowego. Może czujesz również wezwanie do głębszego poszukiwania, aby stworzyć więcej przestrzeni w swoim życiu na słuchanie głosu Boga. Może jesteś gotowy na własny czas poświęcenia, czy to przez post, czy poprzez inne formy duchowego ofiarowania. Jeśli to świadectwo dotknęło twojego serca, zostaw komentarz mówiąc: chcę słyszeć wyraźniej. To pomoże mi wiedzieć, że ta wiadomość miała znaczenie w twoim życiu.
A jeśli jeszcze się nie zapisałeś na kanał, zrób to teraz, aby dalej otrzymywać słowa pocieszenia i mądrości, które mogą przekształcić Twoją wędrówkę z Bogiem. Pamiętaj, co zawsze mówi Joyce Meyer. Dokąd idzie umysł, tam podąża człowiek. Jeśli utrzymasz swój umysł skoncentrowany na możliwości usłyszenia Boga wyraźniej, Twoje kroki naturalnie podążą w tym kierunku. Jeśli naprawdę wierzysz, że Bóg chce z Tobą rozmawiać, stworzysz przestrzeń w swoim życiu, aby Go usłyszeć. Obok jest filmik na temat rozwijania duchowej wrażliwości, który doskonale uzupełnia tę wiadomość. Kliknij w niego i kontynuuj tę podróż uczenia się, jak wyraźniej słyszeć głos Boga w swoim życiu. Niech Bóg Cię błogosławi i przemawia do Twojego serca w sposób, który przekracza wszelkie Twoje oczekiwania. Podziel się tym błogosławionym wideo, aby mogło dotknąć i pomóc innym ludziom, takim jak Ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku zasubskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z całego serca za to, że jesteś częścią naszej społeczności. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoją duchową podróż i wzrost w wierze. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.